Proszę Państwa, bardzo prosimy o wsparcie naszej zbiórki na studio telewizyjne. Dzień dobry Państwu, z tej strony Oskar z kanału Independent Video Press. Proszę Państwa, cenzura dopadła także i nasz kanał. Także YouTube cenzuruje niestety i Independent Video Press, tak jak i niedawno Marcin Rola właśnie z telewizji w Realu dwadzieścia cztery informował o tym, że YouTube cenzuruje ich, tam blokuje im filmy. Myślę, że znacie tę historię, te jego nagrania. Także przy okazji, jeśli mogę prosić, to nagłośnienie naszej sprawy też. Tam jakbyście mogli, drodzy widzowie, przekazać właśnie telewizji w Realu dwadzieścia cztery, że nas, że nas też cenzurują, że nam też tutaj YouTube ciśnie. Zupełnie w jakiś taki dziwny, dziwny sposób. I to już nie pierwszy raz, ale postanowiłem, że tym razem nagram o tym film, bo to jest, to jest, że tak powiem, trochę uciążliwe i faktycznie jakaś taka dalsza, dalsza działalność mojego kanału może być zagrożona, czy, czy, no, czy pod znakiem zapytania może być, bo nie wiadomo, czy na któregoś dnia nagle Independent nie zniknie z YouTube'a, bo YouTube postanowi, że nas, że nasz cały kanał usunie, bo się, bo nie, no, bo nie kwalifikuje się do, do jakichś ich, ich własnych jakichś tam wytycznych co do społeczności. No, tak jak widzicie tutaj na ekranie, został skasowany film, dzisiaj dostałem właśnie maila, właśnie niedawno dostałem maila, dlatego od razu postanowiłem o tym nagrać film. Został skasowany film yy, z dwa tysiące szesnastego roku z manifestacji w Białymstoku, który tutaj się nazywa, jak możecie zobaczyć, Marsz w osiemdziesiątą drugą rocznicę utworzenia O N R. Materiał bez cenzury. dziesiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego, Białystok. Właśnie była wtedy, pamiętam, taka manifestacja w Białymstoku yy, O N R-u, taka słynna, o której pisały wszystkie <laughs> lewackie gazety i Gazeta Wyborcza i tak dalej, i tak dalej, że jak to mo- może być tak, że w mieście paraduje O N R. Yy, idzie po ulicach i, i ta organizacja jest w jakiś sposób, no, nie jest jeszcze zdelegalizowana. Ja, proszę Państwa, do O N R-u nic nie mam, chociaż może oni mają troszeczkę inne poglądy niż ja, natomiast absolutnie nie mam pretensji ani żadnej, nie wiem, żadnych jakichś, żadnej nienawiści do tej organizacji, dlatego jestem też zdziwiony, dlaczego, skąd się biorą na nich takie ataki, to po pierwsze. Jakoś nazywają ich fa- faszystami i tak dalej, no ale nie będę teraz tego w tym momencie analizował. Ta organizacja jest przede wszystkim, powiedzmy sobie, mała, niegroźna i tak naprawdę nic nie znaczy, co nie znaczy, że ich tutaj chcę w jakiś sposób tutaj zdyskredytować czy, czy zdusić, absolutnie nie o to chodzi, ale oni tak naprawdę nie są nikomu, ni, nikomu zagrożeniem. Dlaczego tak wszystkie media cisną ten O N R? Nie rozumiem. I dlaczego na przykład YouTube blokuje filmy? No, zresztą to nie pierwszy raz.
To nie pierwszy raz, kiedy materiał z O N R-em jest blokowany na YouTubie. Mój akurat chyba po raz pierwszy, chociaż ten film, pamiętam, yy, rok temu został chyba właśnie zablokowany. Ja złożyłem odwołanie, został odblokowany, a teraz został całkowicie usunięty dzisiaj, nie wiadomo z jakiego powodu. Także lewacy jacyś cały czas wchodzą na te filmy z O N R-em, klikają tam chyba zgłoś, czy, czy coś, czy piszą do YouTube'a i cały czas dlatego, dlatego one znikają. Także ten fi- na tym filmie nie było żadnych, żadnych, znaczy no może nie będę tego oceniał, tak, yy, tutaj nie będę sędzią we własnej sprawie, jeśli ja sam to nagrywałem, nie? Natomiast ja nie widziałem tam żadnych absolutnie jakichś yy, rzeczy obraźliwych, czy, czy, czy naruszających jakieś wymogi społeczności. Na YouTubie są o wiele gorsze rzeczy, różne sto razy gorsze rzeczy i nie są usuwane. I nie mam na myśli tutaj też kwestii politycznych, ale są różne inne gorsze rzeczy. Yy, no już nie będę podawał przykładów, które są normalnie biegają po YouTubie i YouTube w ogóle nie reaguje. Natomiast tutaj z jakiegoś powodu został ten materiał usunięty. I dlaczego ja o tym mówię, proszę Państwa? Bo jeśli YouTube yy, postanowi skasować tam pozostałe jakieś filmy, do, dopieprzy się do którychś tam filmów, że według nich są no, niezgodne z jakimiś tam warunkami, no, warunkami korzystania z YouTube'a. To czy to nieważne, czy to będą filmy z Konfederacją, czy z Korwinem Mikke, czy z Ruchem Narodowym, czy nawet z jakimś Stonogą, czy z Grzegorzem Braunem, nieważne. To poleci cały kanał mój po prostu i tyle, że tak powiem, lat yy, pracy włożonej w ten kanał, tyle przygotowanych materiałów, tyle tysięcy yy, minut, tyle tysięcy chyba materiałów, bo to już chyba kilka tysięcy właśnie na moim kanale jest filmów chyba już z tego co pamiętam, czy kilkaset, no nie pamiętam, kilkaset albo kilka tysięcy, ja już, że tak powiem, rachubę straciłem, bo tyle nagrywałem tego od dwa tysiące czternastego roku tutaj z kolegami, i z Rafałem, i z Łukaszem, i jeszcze z paroma innymi osobami, że tego jest no całe mnóstwo. No kopalnia tutaj wiedzy o yy, prawicy głównie pokazujemy, pokazujemy przecież i Korwina, i Ruch Narodowy, i Brauna, i ostatnio Konfederację, i nawet Stonogę, no i tak dalej, i tak dalej, także u nas i nawet O N R, tak jak widać, było. Także myśmy nie mieli żadnych tutaj ani jakichś animozji, czy uwag, czy że tych pokazujemy, a tych nie, bo ci agenci. Także, proszę Państwa, wszystkich pokazujemy, no i jeśli YouTube będzie nam z jakiegoś powodu kolejne filmy tutaj blokował, no to poleci cały kanał, proszę Państwa. Więc zwracam się tutaj do wszystkich ludzi z prawicy o nagłośnienie tego tematu. Zwracam się też do telewizji w Realu dwadzieścia cztery, ukłony Marcin Rola, do pana, pana prowadzącego Łukszy i do wszystkich innych twórców. Bardzo lubię wasz kanał, czasami oglądam. Yy, oczywiście nie zawsze mam czas, ale szacunek ogromny za to, co robicie. Zwracam się do wszystkich właśnie tych prawicowych portali, prawy kropka p l, meritum kropka p l i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie portale. Nagłośnijcie ten temat, co nie, ponieważ YouTube nie może nam, no, odbierać wolności słowa, nie może nam odbierać wolności słowa. Właśnie, jeszcze poseł Andruszkiewicz, który został ministrem cyfryzacji, czy wiceministrem, tak? On tam interweniował, że jeśli jakieś są profile na Facebooku, blokowany jakiś profil Marszu Niepodległości, czy chyba też O N R-u, czy jakichś innych organizacji, yy, jeśli są blokowane, to on tam interweniował z Facebookiem i były odblokowywane te profile. Więc teraz ma okazję poseł yy, Andruszkiewicz i tutaj minister, wiceminister się wykazać. Niech jako wiceminister tutaj zainterweniuje do YouTube'a, żeby nie blokowane były portale, tutaj kanały prawicowe, między innymi Independent Video, Video Press, między innymi w Realu dwadzieścia cztery i inne, i inne kanały. Wszystkie te kanały my, my znamy je wszyscy razem, yy, nagrywamy podobne filmy, także wszyscy jesteśmy, yy, można powiedzieć, yy, tutaj yy, z jednej parafii, tak. Proszę, także proszę Państwa, nagłaśniam yy, ten temat, informuję o tym, że film został usunięty, nie wiadomo z jakiej, z jakiej przyczyny. Tutaj możecie sobie przeczytać właśnie tutaj teraz na ekranie ten powód, dlaczego został usunięty właśnie cały ten mail, który ja dostałem dzisiaj. No i, i na, proszę Państwa, nagłośnijcie to, bo jeśli zamkną, no, zamkną nam kanały, to i zamkną nam usta. Jak na razie to działamy tylko w internecie, bo jak sami dobrze wiecie, telewizja Konfederacji w ogóle nie pokazywała ani T V N, ani T V P, ani Polsat. Jeśli były jakieś pokazane tam rzeczy, to dosłownie urywki, ścinki, więc my po prostu działamy tylko w internecie, więc jeśli nam zamkną tutaj kanały na YouTubie, to w ogóle, proszę Państwa, nie będziemy mogli, nie będziemy mieli nigdzie już tutaj żadnego yy, no, okna na świat, że tak powiem, no, żeby można przekazać było jakieś swoje wartości, swoją, yy, swoją właśnie wiedzę i no, relacje właśnie z różnych manifestacji, konferencji prasowych, yy, konwencji, wydarzeń i tak dalej. Także proszę Państwa, bardzo proszę o nagłośnienie tego, żeby YouTube po prostu odczepił się od prawicowych kanałów. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, bardzo prosimy o wsparcie naszej zbiórki na studio telewizyjne.